Cześć, jestem właśnie z Adamem Przemykiem, współzałożycielem Klubu Przedsiębiorczości Narusa Leśna Przystań i mam do niego pytanie odnośnie, Adamie, jeśli chodzi o zarządzasz tak wieloma przedsięwzięciami, jaka jest twój tutaj taka wskazówka dla osób, które chcą to robić skutecznie?
Przede wszystkim to jest otoczyć się właściwymi ludźmi, ludźmi, z którymi jest fajny flow, którzy uzupełniają się kompetencjami, uzupełniają się właśnie mocnymi stronami, tak aby każdy zajmował się przede wszystkim tym, co lubi i na czym się przede wszystkim zna. Dlatego to jest taka moja złota zasada, żeby otaczać się ludźmi lepszymi od siebie z różnych dziedzin. Jednocześnie dbamy o fajną atmosferę, tak aby każdy mógł podczas projektu mieć też pełną odpowiedzialność i po prostu zająć się tym tematem od A do Z. Ja przede wszystkim skupiam się na pilnowaniu procesów, na budowaniu strategii, a sam specjalizuję się w swojej wąskiej dziedzinie, jaką jest sprzedaż i właśnie tworzenie zespołów. Więc to jest taka moja podpowiedź, czyli przede wszystkim oddać odpowiedzialność osobom, które się na danym temacie znają lepiej niż my sami.
Super, bardzo Ci dziękuję. A tutaj jeszcze pokazuję rzeczy, które właśnie Adam z zespołem swoim tworzy. Są to naprawdę świetne domki wyglądające w okolicy Fromborka, we Fromborku, gdzie jest rozwijająca się okolica i naprawdę warto się zainteresować. Po wszystkie informacje śmiało można uderzać do Adama. Dzięki, cześć!
Cześć, na razie.